Dziś 100 widzów poleci na najważniejszą miejscówkę tego sezonu, czyli oczywiście siedlisko samowolki. No i co, jak zawsze zasady tej serii są wam znane. Kto najdłużej na tej miejscówce przeżyje, wygrywa kaskę, a żeby tego było mało, w drugim meczu kto zrobi najwięcej killi, otrzyma oczywiście dodatkową kaskę. No i moi drodzy, 100 widzów poleciało na siedlisko samowolki. Myślę, że to jest jedna z najważniejszych miejscówek tego sezonu i mam nadzieję, że będzie jedną z najbardziej zadymiarskich miejscówek tego sezonu. No i tak próbuję zobaczyć, kto tutaj jest i co robi. I na przykład jest pan Snell z Faktura VAT. Na tej miejscówce mamy też safe, więc z pewnością chciałbym zobaczyć, kto do tego safe'u będzie próbował się jako pierwszy dostać. No i pan Ksel patrzy na bank, więc być może planuje już robić napad. Jeżeli patrzymy na kile, to pan Active Duster ma ich najwięcej obecnie. To są 3 kile na jego koncie. Ma też aptekę, więc myślę, że on tutaj faktycznie będzie celował w zwycięstwo. Ale jeżeli mówimy o celowaniu w zwycięstwo, to pan Karolek był przy rzece. Jestem bardzo ciekaw, czy to jest wędka, bo no łowienie na pewno będzie bardzo pomocne. Jak wiecie, na 100 widzów na praktycznie zawsze o Jezu, Karolek padł w taki bardzo dziwny sposób. Grzesiu czaruje, jeździł autem i tego samochodziarza wywalił. W ogóle oni jeżdżą tam w trójkę chyba, czy w dwójkę tym autem. Wyskakują, lutują i wchodzą z powrotem do samochodu. Czy to jest teamowanie? No nie powiedziałbym, bo zgaduję, że nie pomagają sobie. No po prostu są tutaj bezpieczni, no nie ma co się oszukiwać. A w tym momencie najwięcej killi ma Johnny Sins i on tutaj widzę cały czas fraguje. Co prawda ma tych fragów tylko 4, no ale sporo tutaj pozabijał, więc zobaczmy, co Johnny Sins tutaj będzie robił. No jedyny problem jest to, że ma 13 HP. Brunko Dżęziara też tutaj coś próbuje w banku szpącić i no też jestem ciekaw, kto jako pierwszy odważy się wejść do sejfu. W ogóle jak tak przeglądam tutaj listę graczy, to jest bardzo mało takich znanych mi ników. Ferie niektórym się skończyły, na to wychodzi i nie wszyscy tutaj mogą grać. A widzę, że Johnny Sins znowu pokonuje. Johnny Sins z piątym killem i on nadal na tych 13 HP siedzi. No powiem wam szczerze, naprawdę tutaj walka musiała być niezła. Ja tu chwilę zostanę i zobaczę, co on tutaj będzie wymyślał, bo no jak on na 13 HP jest w stanie robić kolejne kille, no to musi być zawodowym zawodowcem. Okej, co ciekawe, nie będziemy już w pierwszej strefie. Ty, Johnny Sins na 13 HP robi dojazd typowi. No ale trafił chyba na dobrego zawodnika. Grzesio czaruje, to zawodnik, który jeździł wcześniej autem. No i tutaj jak widzimy, w sumie nie zebrał za dużo lutu. Broni jest sporo, no ale tutaj bardzo mało osób ma leczenie. A kolejnym zawodnikiem z największą ilością killi jest pan Rice Pepuś. I ja tam chyba słyszę bank, słyszę alarm. Spróbujmy wolnym dronem tam się przetransportować i zobaczyć, co się dzieje. Okej, cóż to za zawodnik? A tym zawodnikiem jest TQ74 i on tutaj próbuje się dostać do sejfu. I w sumie jak widzimy po pasku na górze, niedużo mu już brakuje. Zobaczmy zatem, czy Tekowi uda się tam dostać. Byłoby fajnie zobaczyć, co jest w sejfie. To znaczy, byłem już tam nie raz, ale na 100 widzów na Będziemy pierwszy raz. Wszedł do sejfu, zabudował się. Jezu, jak tu jest głośno. No i chilluje. I teraz pytanie, czy to wejście do sejfu faktycznie miało taki sens? No tu nie ma jakiegoś niesamowitego lootu. W skrzynkach nie dostał jeszcze leczenia praktycznie. Dobra, teraz już ma. Ma aptekę, ma 12 bandaży, ma mist mgiełkę i ma też splesze, więc na pewno będzie tutaj troszeczkę mógł posiedzieć. No a obecnie najwięcej killi z żyjących nam osób ma Delfinek X-Men, który ma aż dwie mist mgiełki, aptekę i 5 bandaży. Ja tutaj sprytnie mogę patrzeć sobie, czy ktoś nie oszukał. No i patrzyłem, że Delfinek nie wychodził, więc no tutaj naprawdę dużo tego leczenia zebrał. Widziałem też, że Teku w międzyczasie tutaj robił kille. No i zobaczmy, no on tutaj się bandażuje, no strefa już bije całkiem sporo. Active Duster też wziął ostatnią aptekę i on już teraz będzie musiał iść i kogoś próbować pokonać. I Duster chyba będzie próbował wejść do sejfu. No to zobaczymy w końcu jakąś bitkę. Tutaj Taku, no tutaj ma te edycje trzymane. Duster bardzo mądrze z kijem baseballowym. Jak wiecie, ten kij pozwala wam przechodzić przez boksy. No i w sumie Duster nie ma nic do stracenia. On tutaj po prostu się próbuje wejść. Zobaczył też mist mgiełkę, więc będzie w stanie się podleczyć. Wziął też splaszę. Ty no, Teku teraz czy Taku ma problemy? Okej, no ale bardzo ładnie trafił z shotguna, więc Teku żyje, ale Teka znowu ktoś dojeżdża. Co tam się dzieje? No tak, tutaj Wiko wszedł! Wiko pokonał Teka, więc on będzie miał aptekę, będzie miał bandaże, tam są jeszcze splesze, no powiem wam szczerze, walka zaczyna się robić poważna. No ale zawodnikiem z największą ilością leczenia zdecydowanie jest ten gracz, no a do tego siedzi całkowicie na uboczu. A tutaj Miłosz jeszcze próbował wejść do sejfu, no ale chyba zrozumiał już, że to nie ma sensu. A poza tym przyszedł do Miłosza Zielu, no i Zielu też będzie próbował wejść do sejfu, no oni wiedzą, że tam prawdopodobnie jest leczenie. This is End ma jeszcze całą aptekę, więc technicznie to jest też całkiem sporo leczenia. No ale ja jestem w szoku, że tutaj nikt się nie leczył. No ale to prawdopodobnie znaczy, że w tej miejscówce po prostu nie ma nigdzie wędek. A może to i dobrze z tymi wędkami, no ale dobrze też ma tutaj Wiko, który ma jeszcze aptekę i dwa bandaże. Delfinek z jakiegoś powodu postanowił wbiec do miasta i no on ma jeszcze te dwie mgiełki, ale w tym momencie jest dojeżdżany przez dwóch, więc tutaj dla Delfinka może to się skończyć. No jeszcze nieciekawie. No i w sumie Delfinek ma dwie te misty i to jest chyba więcej leczenia, a nawet na pewno więcej leczenia niż jedna apteka pana Wiko. O, tutaj się zacznie robić bardzo ciekawie. Tak się prezentuje topowa trójka. O, i zobaczył Delfinka, dostał Delfinek. Tutaj problemy są niemałe. Delfinek nie ma już jednego mista, ale trafił. Ty, teraz kto będzie lepiej sobie radził z życiem? Wiko właśnie wziął aptekę. Pytanie, czy tutaj jeszcze coś do leczenia jest? Nie, to było ostatnie leczenie. No więc nie ma co gadać i bezapelacyjnie to Delfinek będzie miał tego leczenia więcej. Wiko tam zobaczył, że się budują budowle, bo to widać oczywiście, więc próbuje w tamtą stronę podejść. Ma też ten granatnik taki. No, z tym granatnikiem naprawdę nie będzie dobrze. Użył Delfinek mista, więc tutaj Wiko też może w tego mista sobie wejść, się jeszcze troszeczkę podleczyć. Wiko ma około 90 HP, a Delfinek ma 94. I kto tutaj się okaże lepszym, bo Delfinek no ma gorsze bronie zdecydowanie. Kto to wygra?
Delfinek był zabudowany w boksie, ale Wiko nie mógł go... O Jezus, no powiem wam szczerze, tutaj bardzo niefartownie dla Wiko. Delfinek się tutaj ukrywa i próbuje uciec przed tymi granatnikami. No nienawidzę tego granatnika, to jest najgorszy item w tym sezonie zdecydowanie. Delfinek ma jeszcze sporo leczenia, no ale to będzie walka ostateczna. Wiko ma 19 HP, Wiko musi Delfinka dojechać i dojechał na 17 HP. Wiko w tym momencie wygrywa pierwszy mecz. No, nieźle to wyszło.
Pozdrawiam Adamito, Bartusia i Demsiego. I to w sumie tyle.
No i ja również pozdrawiam, a my lecimy do drugiego meczu. No i jesteśmy, drugi mecz, 100 widzów na siedlisko samowolki. Powiem wam, że są totalne lagi na początku. Mam nadzieję, że to tylko jest mój tryb obserwatora, który tak laguje. No ale jeśli nie, to naprawdę jest potężny, potężny problem. Przypominam, że w tym meczu nagrodę dostaje też osoba, która ma najwięcej killi. Więc nie tylko dostaje się kasę za wygranie, ale też za największą ilość killi, którą obecnie ma największą Oli. Oli ma już 4 fragi, więc naprawdę nieźle to idzie, a zaraz będą pewnie kolejne, bo tutaj taktykę wszyscy zrobili taką, żeby po prostu jak najszybciej lecieć i robić kille. Ale Oli zaraz się wywali. Oli pada! On nie... Oli nie trafił. Oli nie przeładował. Oli pada. Mamo kili pozdro. Na 2 HP przeżył. No powiem wam szczerze, przykro mi trochę, że Oli padł w taki sposób. O, ja się znowu gadam do was. Pozdro. Ty, a ja tam gadam, a tutaj kakaowy Antek ma aż 6 fragów w tym momencie. No powiem wam szczerze, naprawdę nieźle. Na ostatnich 100 widzów był Polish. Dzisiaj też chciał do tego meczu dołączyć, ale coś mu tam nie działało, dołączanie, więc no tutaj myślę, że Polish miałby już z 10, a Antek z 7 fragiem. No ta laserowa broń, nie ma co gadać, jest bardzo mocna, zwłaszcza jak ktoś nie ma czym się zabudować. No i nie ma co gadać, Antek na razie dominuje konkurencję pod względem killi. On tu cały czas wyżej wchodzi na tym budynku i próbuje kogoś z tego lasera wypatrzeć. Tam ktoś się chowa w tych boksach? Nie, chyba tam... A nie, ktoś tam jest faktycznie. Oj, ale z tyłu! Dostał obitki, no właśnie o tym też mówiłem, że tutaj on stoi sobie na wysokości, ale nie jest zabudowany w większości stron. Drugim zawodnikiem, który jeszcze żyje i ma najwięcej killi, jest Awa Wenda. No i on też tutaj z tego co widzimy próbuje tym laserowym gunem coś robić. No a trzecim jest Patro Grind. No też całkiem nieźle. Pix znalazł troszeczkę owoców, znalazł też termit. No i co? Być może Pix teraz będzie próbował wejść do sejfu. A do sejfu już ktoś wszedł. No i jednym z tych zawodników w sejfie prawdopodobnie jest pan Karolek, który ma aż 2 apteki, a kakaowy Antek ma 8 fragów i zaraz zrobi kolejnego. No powiem wam szczerze, jak na razie kakaowy Antek wydaje się być liderem i wątpię, że ktoś będzie w stanie mu jeszcze zagrozić. No nie oszukujmy się, z czasem będzie te kile coraz ciężej robić, ludzie będą bardziej zabudowani, no a Antek ma aż 4 kile przewagi. Tak próbuję tutaj zobaczyć, kto ma najwięcej leczenia i powiem wam, no nie jest to tutaj zbyt dobrze, jeżeli o to chodzi. Awa Wenda tutaj próbuje robić bardzo ciekawą taktykę, którą ostatnio Oli wygrał tak naprawdę mecz. No on tutaj próbuje siedzieć przy bocie. Jak wiecie, boty bardzo często dają leczenie, więc jak ktoś przyjdzie do bota, no to tak naprawdę Wenda będzie mógł go pokonać i zabrać to leczenie, które bot mu dał. Ma to sens, nie? No i tak patrzyłem na to leczenie, nie ma go za dużo, ale Pix ma już całą tutaj artylerię, broni. Widzi też bossa, no wydaje mi się, że pokonanie takiego bossa byłoby naprawdę ciekawym zjawiskiem. Ciekawe też się boss nazywa, bo boss się nazywa Fletcher Kane, a Pix tutaj wjechał właśnie do boksa typowi, który pokonał bossa. Pix w tym momencie ma itemy z bossa, z mamutem może być bardzo potężny, ma mgiełkę, ma bandaże, no powiem wam szczerze, bardzo dobrze to dla niego jak na razie idzie, a Patrogo Green zdobył kolejnego killa i to on jest obecnie na drugim miejscu pod względem killi. No brakuje mu już tylko 3 do Antka. Ty, ja na chwilę straciłem z wzroku Pixa i Pix w tym momencie już ma 4 kile. Próbuje się dostawać do boksów, no powiem wam szczerze, właśnie tego się spodziewałem po Pixie, że jak on dostanie jakąś broń, to będzie tutaj robił naprawdę sporą zadymę i Antek ucieka. No Antek jest na hita, jeżeli Pix będzie w stanie go dojechać, no to nie dość, że wyeliminuje konkurencję, no bo Antek nie będzie w stanie już robić kolejnych killi, to będzie miał jeszcze kolejnego killa i w tym momencie kakaowy Antek nadal jest na prowadzeniu, bo tych killi ma 8, no ale Pix już jest top 2. Tutaj top 3 zawodnik i z Pixem będzie się bił. No Patrogo prawie, prawie wyszedł na Pixa po prostu z shotgunem. To mogło się bardzo źle skończyć, ale Pix chyba dostał bardziej. No właśnie ty, bo w międzyczasie jeszcze Patrogo pokonał jakiegoś oponenta. Ja nawet nie widziałem, co tu się wydarzyło, no ale ma już 6 fragów. Jeżeli będzie w stanie się podleczyć, to będzie miał więcej leczenia niż Pix. No i teraz zacząłem się zastanawiać, kto ma największy szans na zwycięstwo. No Pix oczywiście, bo jest mega dobrym zawodnikiem, ale Karolek ma dwie apteki, coś czego Pix nie ma i nikt chyba inny nie ma tyle leczenia. Więc jak miałbym obstawiać, no to Karolek będzie tutaj z winem. Kto to? Okej, Karolek z kolejnym fragiem. Myślałem, że to już był jakiś poważny przeciwnik, no ale nie, Karolek pokonał i strefa przyszła, więc w tym momencie wszyscy będą musieli się zacząć leczyć. Wszyscy zawodnicy się leczą i Pix wyeliminowany przez Slowziego. No powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem. Slowzy dostał od Active Ronaldinho, ale Active Ronaldinho został pokonany przez strefę, więc w tym momencie już tylko Patrogo może wygrać z Kakaowym. Brakuje mu 2 killi, bo jeżeli on dłużej przeżyje, no to jego wynik będzie się liczył bardziej. No ale żyje już tylko 5 osób, jak widzicie. Patrogo faktycznie musiałby jeszcze dwie z tych pięciu, z tych czterech tak naprawdę osób pokonać. Czy to jest możliwe? Obstawiam, że będzie ciężko, no ale może po prostu Patrogo chce wygrać, mieć bardziej bezpieczną nagrodę. No ale to mu się nie uda, bo Karolek ma więcej HP. Patrogo strzelił, ale chyba nie trafił, koniec końców, więc o, tutaj ktoś go trafił. Ty, a on się z Karolkiem bił. Karolek ma 10 HP. Karolek pokonał Patrogo. Karolek padł! Wawe Venada też pada! No ale to Ave Venada wychodzi na to, że wygrywa ten dzisiejszy mecz, a najwięcej killi miał Kakaowy Antek.
Pozdrawiam w taku samego kolegę, pozdrawiam piątą C, tatę, mamę, psa, siostrę, kota.
Pozdrawiam również całą rodzinę.
Nie mam kota, ale no.
No jest jak jest, ja też nie mam, ale lećmy do zwycięzcy.
Pozdrawiam Lacha, pozdrawiam Guziczka i pozdrawiam Karolka, którzy mi pomogli wygrać oczywiście, coachowali mnie, a niektórzy pomagali mi przez te powtórki. Pozdrawiam.
To prawda, były lekkie problemy z powtórkami, ale wszystko się udało. No i co, ja dziękuję również za oglądanie. Fajne było to z tymi killami, podobało mi się. A na teraz to wszystko, trzymajcie się, pa pa.